Bóg nie tylko chce dać powodzenie służbom, ale też chrześcijanom, Jego dzieciom.
God wants to promote believers, his children, into positions and companies and out in the world, because we are the head and not the tail, up and not beneath.
Chce im dawać pracę w firmach i w innych miejscach na świecie, bo jesteśmy głową, nie ogonem. Pniemy się w górę, a nie w dół. Chcę dziś poruszyć temat wartości doświadczeń.
Today I want to talk to you about the value of experience.
Każdy z nas zdobywa doświadczenia, przechodząc przez różne rzeczy.
The only way you get experience is by going through things. And so a lot of times we just so hate the things that we go through that aren't comfortable, but you're never gonna learn anything if you run away from everything.
Często nie cierpimy danej sytuacji, jeśli tylko nie jest przyjemna, ale prawda jest taka, że nigdy niczego się nie nauczymy, jeżeli będziemy wszystkiego unikać.
Let me say it again. You're never gonna learn anything if you run away from everything.
Powtórzę jeszcze raz, nigdy niczego się nie nauczymy, jeżeli będziemy od wszystkiego uciekać.
You'll never learn how to love unlovely people if every time somebody's hard to get along with, you just get them out of your life and go try to find somebody else.
Nigdy nie nauczysz się kochać trudnych ludzi, jeśli za każdym razem, gdy spotkasz taką osobę, zaczniesz jej unikać i poszukasz kogoś innego.
We're anointed for hard.
Jesteśmy namaszczeni do trudów.
Come on, it'll sink in in a minute.
Oswójcie się przez chwilę z tą myślą.
You know, we don't need to be filled with the Holy Spirit for easy.
Nie zostaliśmy wypełnieni Duchem Świętym na łatwe czasy.
You can do whatever you need to do
Ale z uśmiechem na twarzy możesz zrobić wszystko.
with a smile on your face. We gotta add that.
Warto o tym pamiętać.
All right.
Dobrze.
So I guess the first thing I'd like to say to you is, how much experience do you have?
Pierwsze pytanie, jakie chcę wam zadać, to ile macie doświadczenia? To jest tak, że kiedy ktoś ma czterdzieści lat, to ma więcej doświadczenia niż wtedy, gdy miał trzydzieści albo dwadzieścia.
Well, you know, if you're forty, you've got more experience than you had when you were thirty, or more experience than you had when you were twenty.
Pomyślcie tylko, ile ja już mam doświadczenia.
And so, wow, just think how much experience I've got by now. Hmm. Now,
Kiedy ktoś ma osiemnaście lat, to myśli, że wie już wszystko i chce, żeby wszyscy o tym wiedzieli.
if you're eighteen, you think you already know everything, and you're very happy to tell everybody that,
Poprawia innych i patrzy na nich, jakby byli głupi,
correct them, look at them like they're kinda stupid because they don't get what you get.
bo nie rozumieją tego, co on. Ale wiecie co?
But let me tell you something, just because somebody can't navigate a, an iPhone doesn't mean they don't have wisdom.
To, że nie potrafimy używać smartfonów, to nie znaczy, że nie mamy mądrości.
I've taken two selfies in my whole life, and one of them came out crooked.
Zrobiłam sobie dwa selfie w życiu i jedno z nich wyszło poza kamerą.
But I tell you what I have had, I've had a lot of experience
Ale mimo tego mam ogromne doświadczenie w innych sprawach w życiu.
with a lot of different things. Proverbs three thirteen.
W Przypowieściach trzy trzynaście napisano: Szczęśliwy człowiek błogosławiony,
Happy, blessed, fortunate, enviable is the man who finds skillful and godly wisdom, the man who gets understanding, drawing it forth from God's word and life's experiences.
godny pozazdroszczenia, który posiadł mądrość, który nabył zdolności myślenia, czerpiąc ją ze Słowa Bożego i życiowych doświadczeń.
A więc Słowo Boże jest dla nas nauką.
So we learn by the Word of God. But to be honest, even the Word of God doesn't mean to us what it needs to mean until it has been tested and tried in our lives.
Ale szczerze mówiąc, nie będzie dla nas znaczyło tego, co ma znaczyć, jeżeli dana prawda nie zostanie wypróbowana w naszym życiu.
And we've had experience.
Bo nabieramy doświadczenia. To, że macie podkreślone na kolorowo wersety, nie znaczy, że je poznaliście.
That's why just because you might have it underlined in yellow in your Bible does not mean that you know it. So if I talk about a scripture today and you open up your Bible and boy, you got the whole page underlined in three colors, don't sit there hoping the person next to you will see how spiritual you are.
Więc kiedy zacznę czytać kolejny werset, a ktoś z was ma pozakreślaną całą stronę, to niech nie podsuwa jej bliżej sąsiada, żeby zobaczył, jak bardzo jest duchowy.
We never know anything until we're doing it.
My niczego nie poznamy, dopóki tego nie zastosujemy i na dodatek nie będziemy robić często,
And I might add consistent,
bo to, co robimy dobrze jednorazowo, nic nie zmieni w naszym życiu, ale to, co stale robimy w każdej sytuacji, ma znaczenie.
because it's not what we do right one time that gives us great lives. It's what we do right in every situation all the time. The first question you're probably gonna be asked at any
Pierwsze pytanie, jakie zwykle pada na rozmowie o pracę, brzmi: ile doświadczenia pani, pan posiada?
employment interview is, how much experience do you have?
Pytanie o wykształcenie też pewnie padnie i nawet są miejsca, które zatrudniają tylko na podstawie wykształcenia.
Now, they're probably gonna ask you about your education, and there are places that will hire you just based on your education. But boy, let me tell you something. If you've got education and experience,
Ale przyznajmy szczerze, mając wykształcenie plus doświadczenie, stajemy się naprawdę wartościowymi kandydatami.
now you are seen as being even more valuable. And the good thing is, in God's economy, even if you don't have the brain tissue to know how to do something, if you've got experience with God, He can anoint you to do something.
Na szczęście w Bożej ekonomii, nawet jeżeli nie masz wiedzy, żeby sobie z czymś poradzić, ale masz doświadczenie z Bogiem, to On namaści cię do tego zadania.
See, you probably just, well, maybe you do 'cause I've told you, you just really don't have any idea in the natural, apart from God, how unqualified I am to do what I'm doing.
Pewnie nie wiecie, albo może wiecie, bo wam już mówiłam, ale nie macie pojęcia, jak niewykwalifikowana jestem według ludzkich standardów do robienia tego, co robię.
I've never taken one public speaking class.
Nie uczestniczyłam w żadnych zajęciach z wystąpień publicznych.
Never had anybody teach me how to put together a sermon.
Nikt mnie nie uczył, jak pisać kazania.
Haven't been to Bible school.
Nie poszłam do szkoły biblijnej.
Didn't graduate from college, although I do have now about four degrees, which is kind of interesting.
Nawet nie ukończyłam studiów. Dziś mam cztery tytuły, co jest bardzo ciekawe.
I got 'em the best way you can get 'em.
Dostałam je w najlepszy możliwy sposób.
They, you know, they just like give 'em to you now 'cause you know all this stuff.
Tak po prostu mi je wręczyli za to, jaką mam wiedzę.
And I mean, it's the truth.
Mówię poważnie.
I mean, I've got honorary degrees from four different colleges.
Mam tytuły honorowe w czterech różnych uczelni i myślę, że to super sprawa.
And, uh, I'm thinking, that's really cool.
In the natural, I probably don't have what the world would think is the greatest speaking voice.
Według ludzkich standardów nie posiadam też głosu, który byłby szczególnie dobry do wystąpień publicznych.
I, I'm just trying to make a point, you know, that when God anoints something, he can use a donkey if he wants to.
Próbuję przez to coś powiedzieć. Kiedy Bóg namaszcza do czegoś, to może użyć nawet osła.
Come on.
Naprawdę.
So,
Więc nieważne, jak wykształceni jesteście, nie pokładajcie w tym całej swojej wiary.
no matter how educated you are, don't put all your dependence on that. You know, they tell me sometimes, well, you probably shouldn't tell people, you know, well, you didn't go to college and you do this.
Czasem słyszę od innych, wiesz, nie powinnaś mówić publicznie, że nie poszłaś na studia i w ogóle.
I said, why not?
A ja pytam, dlaczego nie?
That's what they need to know. They need to know that one human being surrendered to God can do unbelievably amazing things.
Ludzie muszą to wiedzieć. Muszą wiedzieć, że kiedy człowiek podda się Bogu, to może dokonać niesamowitych i wspaniałych rzeczy.
And, and I'll tell you what, people like me annoy the daylights out of the religious community.
I powiem wam, że tacy ludzie jak ja strasznie wkurzają społeczności religijne.
I mean, it's bad enough if you're doing it.
Już i tak wystarczy, że robię to, co robię, ale jeszcze w dodatku mi się powodzi.
It's really bad if you're successful at it. Well, what qualifies you?
Jakie masz kwalifikacje do tego?
Well, you know, even the Bible even says, speaking of Jesus, that he was qualified because God's anointing was upon him to preach the gospel to the weak, the poor.
Cóż, nawet Biblia mówi o Jezusie, że był wykwalifikowany do swego zadania, bo Boże namaszczenie było na nim, by głosił Ewangelię słabym i biednym.
So you can be qualified by God's anointing.
Możesz być wykwalifikowany przez Boże namaszczenie.
And we don't talk about the anointing enough today.
Dziś nie wyczerpiemy tego tematu.
How much experience do you have?
Ile masz doświadczenia? Wiesz, Bóg szuka tego samego.
You know, God's looking for the same thing. I believe that God is always looking for people to promote.
Wierzę, że Bóg zawsze szuka kogoś, komu chce dać większe powodzenie.
Did you hear me?
Słyszycie mnie?
And not just to promote in ministry.
Bóg nie tylko chce dać powodzenie służbom, ale też chrześcijanom, Jego dzieciom.
God wants to promote believers, his children, into positions in companies and out in the world, because we are the head and not the tail, above and not beneath.
Chce im dawać pracę w firmach i w innych miejscach na świecie, bo jesteśmy głową, nie ogonem. Pniemy się w górę, a nie w dół.
And God wants people not just that have education, but have wisdom and experience with him to be in positions of authority so they can lead.
I Bóg chce, byśmy nie tylko mieli wykształcenie, ale też mądrość i doświadczenie z Nim, by być w miejscach autorytetu i przewodzić innym.
What do you think?
Jak myślicie, jak wspaniały byłby ten kraj, gdyby każdy przywódca u władzy znał Słowo Boże i miał dużo osobistych doświadczeń z Bogiem?
How, how amazing do you think this nation would be if every leader that we have was somebody who knew the Word and had a lot of personal experience with God? My God.
Bóg szuka tego samego.
Whew.
Well, God looks for the same thing.
Bóg szuka tego samego.
Deuteronomy one thirteen.
Księga Powtórzonego Prawa jeden trzynaście.
Moses was at the point where he said, God, look, I can't do this all by myself.
Mojżesz był w miejscu, kiedy powiedział: Boże, zrozum, ja naprawdę nie dam rady sam temu podołać.
I can't carry all these people by myself. You got to give me some help. And look at what God said to him.
Nie dam rady sam prowadzić tych wszystkich ludzi.
Choose wise, understanding, experienced, and respected men according to your tribes, and I will make them heads over you.
Musisz mi dać kogoś do pomocy. I Bóg odparł: wybierzcie sobie dla waszych plemion ludzi mądrych, roztropnych i doświadczonych, a ja ustanowię ich waszymi naczelnikami.
Deuteronomy one fifteen. So I took the heads of your tribes, wise, experienced, and respected men.
I werset piętnasty. Zebrałem więc naczelników waszych plemion, ludzi mądrych i doświadczonych i poważanych.
Do you know what? I looked and I don't find the word talented in this list.
Wiecie co?
He doesn't say, go find somebody talented.
Czytam i czytam, ale nie mogę znaleźć słowa utalentowanych.
He said, find me somebody that's wise, that's discerning, that has understanding, and that has experience.
Bóg nie powiedział, znajdź sobie utalentowanego, ale kogoś mądrego, roztropnego i doświadczonego, bo takiego człowieka mogę użyć.
That's somebody that I can use. So, so really, the good thing is, is nobody in this room is disqualified from being used greatly by God if you will really just go through and get life's experiences and not just moan and groan through every one of them, but actually get something out of each one and let it teach you something.
Dobra wiadomość jest, że nikt na tej widowni nie jest zbyt niewykwalifikowany, by być potężnie użytym przez Boga, jeżeli tylko się odważy i zdobędzie doświadczenie życiowe, a nie tylko będzie jęczał i narzekał za każdym razem, tylko naprawdę coś wyniesie z każdego z nich i czegoś się nauczy.
Education's good,
Wykształcenie jest dobre, ale mądrość jest dużo lepsza.
but wisdom is a whole lot better. You know,
Wiecie,
Joseph had a dream,
Józef miał sen, ale zanim ten sen się spełnił, Józef musiał nabyć dużo doświadczenia.
but before he saw his dream fulfilled, he had to get a lot of experience. I want you to think about this.
Chcę, żebyście o tym pomyśleli.
Why is it that God gives us a dream or a vision, or he puts something in our heart, but then we may not see it come to pass for years and years and years?
Dlaczego Bóg czasami daje nam sny, marzenia albo wkłada pragnienia do naszego serca, ale mijają całe lata, zanim doczekamy się ich spełnienia?
Because it's not enough just to have a gift
Ponieważ nie wystarczy mieć talentu albo powołania od Boga.
or even just a call from God.
Trzeba mieć też doświadczenie.
You have to have experience.
Józef przeszedł w życiu przez bardzo ciężkie rzeczy.
Joseph went through a lot of hard things, and the experience that I'm talking about getting today doesn't all come easy.
Doświadczenie, o którym wam mówię, nie przychodzi łatwo. Nie możemy zdobyć doświadczenia, którego potrzebujemy, by Bóg mógł nas potężnie używać, jeżeli wszystko w naszym życiu będzie cały czas dobrze się układać i nie będziemy musieli z niczym się zmagać.
We can't get the kind of experience that we need to really be used mightily by God if everything in our life feels good all the time, and we never really have to deal with anything.
I wiecie co?
You know what? I didn't get to go to college, but I've gone to the school of life.
Nigdy nie poszłam do szkoły wyższej, ale przeszłam szkołę życia.
Amen? And, and when you're going through life, you can be mentored and schooled by the Holy Spirit.
I kiedy przechodzimy przez coś trudnego, Duch Święty może nas prowadzić i uczyć.
Because I'll tell you something, some of the greatest lessons that I learned in my life, I learned in my everyday life when my kids were just little, in places like the grocery store and just out shopping and things like that.
Powiem wam, że jedne z największych lekcji, których nauczyłam się w życiu, uczyłam się w trakcie zwyczajnych dni, wychowując małe dzieci, robiąc zakupy albo inne zwyczajne rzeczy.
Bóg może uczyć cię w każdym miejscu, jeżeli tylko chcesz, i może uczyć cię przez dowolną sytuację.
God can teach you anywhere if you really want to learn. And he can teach you through anything.
Więc za każdym razem, gdy przechodzisz przez trudne chwile, przestań mówić „nie cierpię tego”, a zamiast tego pomódl się nową modlitwą, prosząc: Boże, skoro już jestem w takiej sytuacji, czy mógłbyś mnie czegoś nauczyć?
So every time you go through something hard, stop saying, I hate this, I hate this. Why don't you just get a new prayer and say, God, if I'm in this situation anyway, how about teaching me something? I know the devil meant to do me harm, but I think you can get some good out of this.
Wiem, że diabeł chce mnie skrzywdzić, ale myślę, że ty możesz uczynić z tego coś dobrego.
Do you believe that? That everything that you go through, something good can come out of it if you'll let it.
Wierzycie w to? Wierzycie, że każde doświadczenie może zakończyć się czymś dobrym, jeżeli tylko na to pozwolimy?
Now, nobody loves going through hard times, but we can learn to have a different attitude toward them.
Nikt nie lubi przechodzić przez trudy, ale możemy nauczyć się inaczej do nich podchodzić.
You know, Moses was called by God, and he knew it for a long, long time.
Mojżesz był powołany przez Boga i wiedział o tym na długo, długo wcześniej.
And he stepped out really before God released him, just out of emotional enthusiasm, which we all have a tendency to do.
Zadziałał impulsywnie, pod wpływem przypływu emocji, zanim Bóg go przygotował, co zdarza się każdemu. Ale wiecie, zabił Egipcjanina.
You know, he killed an Egyptian, and then somebody saw him, and he knew he was gonna get in trouble, so he ran out into the wilderness and lived forty years out there, and then finally God said, okay, now you're qualified.
I ktoś to zobaczył. Mojżesz wiedział, że wpadł w tarapaty, więc uciekł na pustynię i żył tam czterdzieści lat. I wreszcie Bóg powiedział: dobrze, jesteś teraz gotowy. To niesamowite, co czterdzieści lat na dzikiej pustyni może uczynić z człowiekiem.
It's amazing what forty years on the backside of nowhere will do for you. It's amazing what being in a job
To niesamowite, co pracowanie w zawodzie, którego nie lubisz, z szefem, który źle cię traktuje i współpracownikami, którzy też źle cię traktują.
that you really don't like, with a boss that doesn't treat you too great,
To niesamowite, co taka sytuacja może w tobie zmienić.
and other employees who don't treat you too. It's amazing what that can do for you.
Dzisiejsze nauczanie nie jest tak łatwe, prawda?
Oh, this is gonna be hard today, isn't it? You're gonna make this hard.
Będzie jeszcze trudniejsze.
Okay. You know how I learned not to mistreat people?
Wiecie, jak nauczyłam się szanować ludzi?
I worked for somebody for five years who mistreated me.
Przez pięć lat pracowałam dla kogoś, kto mnie nie szanował. Słyszycie?
You hear me? And I begged God to get me out of there.
Błagałam Boga, żeby mnie stamtąd wyciągnął. Nie rozumiałam, dlaczego nie zadziałał na tamtego człowieka, który był chrześcijaninem.
I mean, I didn't understand why God didn't deal with this guy. I mean, he was a Christian man.
Nie rozumiałam tego.
I didn't get it.
Boże, jak możesz pozwalać mu traktować ludzi w ten sposób?
God, how can you just let him treat people like that? But you know what? I needed that experience because I'd been through a lot of rough stuff in my life, and I was kind of hard-hearted, had a little bit of a tough exterior, and I probably would have not been the nicest, sweetest person in the world either if I wouldn't have had that experience of knowing what it's like to be on the other end of it.
Ale tak naprawdę potrzebowałam tego doświadczyć, bo przeżyłam w życiu ciężkie czasy i byłam trochę nieczuła i niezbyt miła dla innych, więc pewnie bym taka została, gdybym nie doświadczyła, jak to jest być w otoczeniu takiej osoby jak ja.
Come on. But see, we don't, we don't get it when we're going through them.
Naprawdę. Tyle, że w trakcie przechodzenia przez trudną sytuację nie mamy tej perspektywy.
We live life forward, we understand it backward.
Żyjemy myśląc o przyszłości, ale rozumiemy wydarzenia na podstawie przeszłości, więc pewnie w ogóle nie rozumiesz tego, przez co obecnie przechodzisz, ale za pięć lat może będzie to dla ciebie jasne.
What you're going through right now, you probably don't understand at all, but five years from now you might. A year from now you might.
Albo za rok.
I look back at my life now and I can honestly say
Kiedy patrzę wstecz na swoje życie, powiem wam szczerze,
That there's not too many things that I went through that I don't now thank God for.
Że jestem wdzięczna Bogu prawie za wszystko, przez co przeszłam. Jestem mu szczerze wdzięczna, bo dzięki tym doświadczeniom jestem taką osobą, jaką jestem.
And I mean it, because I know that they have made me the person that I am today, and they have equipped me and qualified me to stand here today and teach you.
Zostałam przygotowana i wyposażona do tego, by być tutaj dzisiaj i stać i nauczać was. Nie byłabym dobrym nauczycielem słowa, gdybym tylko je czytała.
I, I, I wouldn't be a good Bible teacher just because I studied the Bible. You gotta have this stuff tested out in your life.
Te prawdy musiały być wypróbowane w moim życiu.
I can come to you with fire in my soul because I don't just think this is right.
Ale teraz mogę mówić do was z ogniem w sercu, bo nie tylko wierzę, że to, co mówię, jest prawdziwe, ale wiem to.
I know this is right.
Wiem to.
I know. I can say like Job, I know that my Redeemer lives.
Mogę powiedzieć tak jak Hiob, że wiem, że mój wybawiciel żyje.
Amen? Hebrews five, eight, and nine.
Hebrajczyków pięć, osiem i dziewięć jest napisane: i chociaż był synem, mowa o Jezusie, nauczył się.
Although he was a son, we're talking about Jesus, he learned. I wouldn't have thought Jesus needed to learn anything.
Nie wpadłabym na to, że Jezus musiał się czegokolwiek nauczyć.
But see, the, the man part of him did.
Ale widzicie, jako człowiek musiał.
That's why he's a high priest that totally understands us, because he's been through everything that we've been through, yet he never sinned.
Dlatego właśnie jest arcykapłanem, który jednocześnie nas rozumie, bo przeszedł przez wszystko, przez co my przechodzimy, choć nigdy nie zgrzeszył.
That's so cool about Jesus.
To jest w Jezusie najlepsze. W pełni Bóg, w pełni człowiek.
Fully God, fully man.
I chociaż był synem, nauczył się ciągłego, specjalnego posłuszeństwa dzięki temu, co wycierpiał.
Although he was a son, he learned active special obedience through what he suffered. Somebody get this today.
Mam nadzieję, że do kogoś to wszystko przemawia.
And his completed experience
Natomiast uczyniony doskonałym dzięki przeszłym doświadczeniom,
making him perfectly equipped, he then became the author and the source of eternal salvation to all those who give heed to and obey him.
stał się dla wszystkich mu posłusznych i poddających swe potrzeby źródłem wiecznego zbawienia.
I love that scripture.
Uwielbiam ten fragment.
Jesus went through things.
Jezus przeszedł przez sytuację, nauczył się, zdobył doświadczenie.
He learned. He got experience. And even Jesus could not be our Savior until he had the experience
I nawet On nie mógł zostać naszym Zbawicielem, dopóki nie zdobył zrozumienia naszej sytuacji.
to understand us. That's why the Bible says that we have a high priest who understands our weaknesses and our infirmities because he's been tempted in every point just like we have, yet without sin.
Dlatego Biblia mówi nam, że mamy arcykapłana, który rozumie nasze słabości i niedoskonałości, bo sam był kuszony na wszystkie sposoby, tak jak my, ale nigdy nie zgrzeszył.
That's why you can go to Jesus and he gets you.
Dzięki temu możesz modlić się do Jezusa, a On cię zrozumie.
When nobody else gets you, he gets you because he has felt what you feel.
Choćby nikt inny cię nie rozumiał, On cię rozumie, bo sam czuł to, co ty czujesz.
He knows what it's like to be mistreated.
Wie, co to znaczy być źle traktowanym.
He knows what it's like for people to lie about him.
Wie, co to znaczy, gdy ktoś rozsiewa kłamstwa.
He knows what it's like to be judged and criticized.
Wie, jak to jest być sądzonym i krytykowanym.
He knows what it's like to be rejected.
Wie, jak to jest być odrzuconym.
He knows what it's like to be abused, to suffer.
Wie, jak to być bitym i zna smak cierpienia.
On zna smak wszystkich naszych trudności.
In all your difficulties, Jesus knows. He knows.
Wiedział, jak to jest przez nie przechodzić na długo przed tym, zanim my przez nie przeszliśmy.
Because he went through long before any of us ever went through.
Dlatego właśnie potrzebujemy osobistego doświadczenia z Bogiem.
We need personal, personal experience with God.
Nie możemy żyć pożyczoną wiarą albo karmić się wiarą innych.
You don't need borrowed faith. You don't need secondhand faith.
Nie dasz rady przetrwać w dzisiejszym świecie na wierze swojej mamy, babci czy pastora.
You can't make it in the world today on your mama's faith, on your grandmama's faith, on your preacher's faith. You gotta have your own faith.
Musisz mieć swoją własną wiarę, a jedynym sposobem zdobycia własnej wiary to posiadanie własnych doświadczeń.
And the only way you can have your own faith is by having your own experiences. Come on now.
Mówię prawdę.
Exodus twenty-nine, forty-five and forty-six, and I will dwell among the Israelites, and I will be their God.
Księga Wyjścia dwadzieścia dziewięć, czterdzieści pięć i czterdzieści sześć mówi: zamieszkam wśród synów Izraela, będę ich Bogiem, oni zaś przekonają się.
And they shall know from what personal experience. <laughs>
Skąd?
Somebody say, how you doing?
Z osobistych doświadczeń.
Oh, I'm going through.
Kiedy ktoś zapyta, jak się masz, a ty odpowiesz, że jakoś leci, to wiesz, co to znaczy.
Well, you know what? Thank God you're going through and you're not stuck in the middle.
Chwała Bogu, że jakoś leci, bo dzięki temu nie stoisz w miejscu.
Going through is not really all that bad. That means you're still moving.
To wcale nie jest źle, kiedy jakoś leci, to znaczy, że nadal leci.
Amen? And they shall know from personal experience that I am the Lord their God who brought them out of the land of Egypt,
Oni zaś przekonają się z osobistych doświadczeń, że ja, Pan, jestem ich Bogiem, tym, który ich wyprowadził z ziemi egipskiej, by mieszkać pośród nich.
and that I am their God. Deuteronomy chapter eight is one of my favorite chapters in the Bible.
Ja, Pan, ich Bóg. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział ósmy, to mój ulubiony fragment Biblii.
I lived out this chapter in my life.
Dosłownie przeżyłam ten fragment w swoim życiu, nie mając pojęcia, co Bóg uczynił.
Didn't have any idea what in the world God was doing in my life. And when he showed me chapter eight in Deuteronomy and allowed me to understand it,
Aż w końcu pokazał mi ten fragment i pozwolił mi wszystko zrozumieć, co bardzo mi pomogło.
it was so helpful to me. And we don't have time to go through the whole thing, but let's just quickly say that when, you know, in my childhood, I was abused.
Nie mam czasu, żeby wam opowiedzieć tę historię ze szczegółami, ale powiem tylko szybko, że jak wiecie, w dzieciństwie byłam molestowana, a potem wyszłam za pierwszego lepszego chłopaka, co było kolejnym koszmarem ciągnącym się przez pięć lat.
I married the first guy that came along. That was another five-year nightmare. Finally, God sent Dave into my life, and then I was a nightmare for him for a lot of years.
Wreszcie Bóg dał mi spotkać Dave'a i to ja stałam się dla niego koszmarem na wiele lat.
And, uh, I was, I was just hurting in every way that you could be hurting.
Cierpiałam na każdy możliwy sposób.
And I, I loved God.
W międzyczasie kochałam Boga, chodziłam do kościoła i w latach siedemdziesiątych Bóg radykalnie dotknął mojego życia.
I went to church. nineteen seventies, God really touched my life. He gave me this desire and calling to teach his word, and I had a, a dream from him, a vision, but I didn't have any experience.
Dał mi pragnienie i powołanie, by nauczać Jego słowa i dostałam od Niego marzenie, wizję, ale nie miałam doświadczenia.
Not the kind of experience I needed to qualify me to stand up here and be able to really say to you, hey, I get it.
Nie miałam doświadczenia, które przygotowałoby mnie do stania tutaj i mówienia wam: hej, rozumiem to, wiem, przez co przechodzisz, ale wiem też, że Bóg jest wierny i jeśli z Niego nie zrezygnujesz, to pomoże ci przez to przejść.
I know what you're going through, but I also know that God is faithful and that if you don't give up on him, you will come out on the other side.
And when I say that to you, I think you can feel in your spirit that I'm not just saying that 'cause I read it in the Bible.
Myślę, że w duchu czujecie, że kiedy mówię te słowa, to nie mówię ich tylko dlatego, że przeczytałam tak w Biblii.
You know that I know.
Wiecie, że ja wiem.
And God wants you to know so you can have that same conviction when you share with other people.
I Bóg chce, żebyście też wiedzieli, kiedy będziecie się dzielić z innymi ludźmi. A więc musiałam przejść przez ósmy rozdział Księgi Powtórzonego Prawa w swoim życiu.
And so I had to live out Deuteronomy eight in my life, and everything took so long, so long, my gosh.
To wszystko zajęło bardzo dużo czasu. Tak długo, że... O, rety.
And I'm not a person who likes for anything to take long.
Ale ja nie jestem zbyt cierpliwą osobą.
I'd much rather things get just get happen real quick, you know?
Wolę, jak rzeczy dzieją się bardzo szybko, wiecie. Joyce, będziesz jeździć po świecie i uczyć Jego słowa.
Oh, you're gonna go all over the world and teach my word.
Świetnie, jedźmy! A w zamian za to nauczyłam studium biblijnego u siebie w salonie przez pięć lat.
Good, let's go. Five years in a home Bible study. Sitting in my living room floor.
Lat.
Five years. Years.
Lat.
Years. I felt that God directed me to quit my job so I could study the Word because I didn't know anything.
Czułam, że Bóg kieruje mnie do zrezygnowania z pracy, żebym mogła studiować słowo, bo nic o nim nie wiedziałam.
You can't be telling anybody else much if you don't know anything.
Nie można za dużo powiedzieć drugiemu człowiekowi, jeżeli samemu się dużo nie wie.
And I had three little kids. I couldn't go off to Bible college, so I entered the school of the Holy Ghost.
Miałam do tego trójkę małych dzieci,
And Lord have mercy, he turned me every which way but loose.
więc nie mogłam pójść do szkoły biblijnej i w ten sposób zaczęłam uczęszczać do szkoły Ducha Świętego.
Wow. And I just didn't get it.
I na miłość boską przećwiczył mnie na wszystkie strony.
I mean, I remember one day I was moaning and groaning in my car.
I nie rozumiałam tego.
God,
Pamiętam, jak pewnego dnia jęczałam i narzekałam w samochodzie: Boże, dlaczego nic nie robisz?
why are you not doing anything? I mean, we, we were financially needy.
Każdego miesiąca brakowało nam pieniędzy.
Every month we had to have a miracle just to pay our bills.
Co miesiąc potrzebowałam cudu, żeby zapłacić za rachunki, a ja poświęciłam swoją pracę, by służyć Bogu i oczekiwałam, że nagroda czeka za rogiem.
And I had made this great sacrifice and quit my job to serve God. And I'm thinking reward big time next day. Well, I mean, I had less for six years.
Przez sześć lat miałam mniej pieniędzy. Myślałam, że powinnam była pracować, ale gdybym wtedy pracowała, to nie zrobiłabym tego, co prosił mnie Bóg.
I'm thinking I should have kept working. Well, but see, if I would have kept working, if I wouldn't have done what God told me to back there, I wouldn't be standing here sharing this with you today, because I had to go through those years to be able to stand here and tell you, if you are doing what God has asked you to do, there is no way that he will fail you or let you down.
I nie mogłabym się dzisiaj tym z wami dzielić, bo najpierw musiałabym przejść przez te lata, by móc tu dzisiaj być i mówić wam, że jeżeli robicie to, o co poprosi was Bóg, to nie ma siły, żeby was opuścił albo zawiódł. Bóg jest wierny.
God is faithful.